Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie tego oto nordyckiego starterpacka z kolekcji Panini Euro 2020. W środku mamy trzy saszetki, trzy limitki, małe, jedną dużą, oczywiście album, plansza do gry. A więc startujemy, otwieramy i sprawdzamy, co konkretnego mamy w środku. Jedna saszetka, druga saszetka, trzecia. Tu mamy końsy, czyli to jest jedna z tych trzech limitek i dwie malutkie. Harry Kane, Anglia i Paul Pogba, Francja. Czyli będzie pojedynek Anglia kontra Francja i jaka duża? Pogba, Paul Pogba. A jest jeszcze, moi kochani, jest jeszcze jedna, czyli jednak końsy się nie liczyły, jeżeli chodzi o limitki. Francuz kolejny, Antoine Griezmann. Wszystko sobie tutaj przesuniemy. Duża limitka Pogby. No i trzy saszetki, a więc pojedynek Anglia kontra Francja. I mamy tutaj Portugalię, Nelson Semedo na bazówce. Następnie Emil Forsberg, Szwecja. Playoff Team, Serbia. No i ja tam już widzę Nordyka. Nordyk jest. Ale najpierw jeszcze Oyarzabal, Hiszpania, Wonderkid. No i wspomniany Nordic Heroes Teemu Pukki z Finlandii. Super. I co jeszcze? Wow, mamy jeszcze rarkę, moi kochani, do tego Robert Lewandowski, więc mega saszetka. Super, super sprawa. Robert wpadł na rarce. I tutaj Finlandia, Magic Moment oraz Sydorczuk, Ukraina. W drugiej saszetce mamy stadion w Sankt Petersburgu. I jest Anglia. Pierwsza karta, Raheem Sterling. I to była karta Goal Machine. Prowadzenie dla Anglików. Bułgaria Playoff Team. Elvedi, Szwajcaria Wonderkid. Na bazówce Kahveci z Turcji. Zakaria, Szwajcaria. Portugalia Bernardo Silva i Akanji, Szwajcaria. I ostatnia saszetka.
I tutaj mamy Augustinsona ze Szwecji, Perisic Chorwacja, Szwecja Olsen, Dzikia Rosja, następnie Żirkow, fans favorite Rosja, logo Danii, Christensen, Defensive Rock Dania i karta bazowa Kingsleya Comana, która powoduje, że mamy remis 1-1. Ostatnia karta rzutem na taśmę, Francja tutaj remisuje. No i jeżeli popatrzymy na karty, które wpadły, naprawdę ta pierwsza saszetka była megaśna. Padararka z Robertem i nordycka karta Nordic Heroes Teamu Pukki. Jeżeli chodzi o limitki, no to nie było tam może jakichś bardzo rzadkich. Myślę, że chyba ta duża XXL z Pogbą to ta najbardziej wartościowa karta z całej tej czwórki tutaj. Ok, moi kochani, krótki odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.